Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, obchodzimy czas Wielkiego Tygodnia, Wielkiej Nocy, święto Zmartwychwstania Pańskiego, święto, które zwiastuje nam nadzieję zwycięstwa życia nad śmiercią, sprawiedliwości nad niesprawiedliwością, dobra nad złem. Jakże ważne to święta w tym czasie, kiedy cały świat już od ponad roku oczekuje rychłego powrotu do normalności. Chciałbym życzyć Państwu, aby w tym czasie Wielkiej Nocy ożywiło się w Was oczekiwanie na lepsze jutro, aby piękno polskiej tradycji, piękno spotkań w gronie najbliższych napełniło Wasze serca radością, pokojem, mocą i wszelkim dobrem. Życzę Wam, aby radość Wielkiej Nocy dodała sił wszystkim Waszym zamierzeniom. Wszystkiego dobrego, wesołego Alleluja.